W minioną sobotę Podlesianka Katowice rywalizowała w Gorzowie Wielkopolskim z miejscowym Stilonem. Mecz o przysłowiowe sześć punktów, bo gospodarze znajdowali się tuż nad Podlesianką w ligowej tabeli. Zapraszamy na skrót sobotniego pojedynku, a za materiał z kamery głównej dziękujemy klubowi Stilon Gorzów. Zobaczmy składy obydwu zespołów na ten pojedynek. Stilon w bramce Czajor, dalej Becker, Wenerski, Mączyński, Demianenko, Kaczor, Kaniewski, Drozdowicz, Żędełek, Nowak i Kurlapski. Trenerem gospodarzy jest Mateusz Konefał. Jeżeli chodzi o Podlesiankę, w bramce Sip, dalej Niesyto, Kopeć, Winiarczyk, Kunka, Stachoń, Lubaski, Grzeszczyk, Nowotnik, Krzak i Żak. Trenerem L G K S-u oczywiście Dawid Bremer. Spotkanie w Gorzowie rozpoczyna Podlesianka. W piątej minucie Grzeszczyk dośrodkowuje w pole karne, Krzak przedłuża, jest tam Adam Żak, uderzenie broni bramkarz, poprawka Adama Żaka i jeszcze lepsza interwencja golkipera Stilonu Szymona Czajora. No fantastyczny początek Podlesianki, która mogła, a nawet powinna wyjść na prowadzenie, ale w dalszym ciągu zero do zera. Grzeszczyk zauważył Winiarczyka w polu karnym, wyłożenie piłki, strzał lewego obrońcy Podlesianki tuż nad poprzeczką. No kolejna ciekawa próba gości, aby wyjść na prowadzenie w meczu ze Stilonem. Trzy minuty później Niesyto wrzuca piłkę z auto. Przedłuża to Stachoń, piłka spada pod nogi Łukasza Grzeszczyka, strzał zza pola karnego, dobra decyzja. No ale piłka jakiś metr obok prawego słupka bramki Stilonu. W końcówce pierwszej połowy gospodarze stworzyli sobie tak naprawdę pierwszą groźną sytuację w tym meczu. Uderzenie zza pola karnego zblokowane i tutaj jeszcze faul Bartosza Nowotnika i będzie rzut wolny dla Stilonu Gorzów. czterdziesta trzecia minuta, ciekawy wariant rozegrania. Strzela Olaf Nowek, trafia jednak prosto w mur. A poprawka gracza Stilonu mocno niecelna i w czterdziestej trzeciej minucie było zero do zera. To już ostatnia minuta pierwszej połowy. Stilon wychodzi ze swoją akcją. Faul w środkowej strefie boiska Sebastiana Kopcia. Sędzia stosuje przywileje korzyści, a Stilon atakuje.
Dośrodkowanie w pole karne Kaniewskiego, zgrana ta piłka na piąty metr do Drozdowicza i gol dla Stilonu. No niespodziewane prowadzenie gospodarzy, nie ma co ukrywać, bo do tej pory nie zagrozili bramce L G K S-u. Nieporozumienie w linii defensywnej Podlesianki. Drozdowicz w sytuacji trzech na jednego wykorzystał zawahanie Winiarczyka, Kunki i Sipa i wpakował piłkę do siatki. Gospodarze na przerwę schodzili zatem z jednobramkowym prowadzeniem, które na pewno dało im spory komfort psychiczny. Druga połowa, czterdziesta dziewiąta minuta. Akcja przeprowadzona na lewą stroną boiska. Jakub Kaniewski próbuje zagrać w pole karne, ale przecina to niesyto. Piłka spada jednak pod nogi Kaniewskiego, który wpada w pole karne, uderza po długim słupku i piłka wpada do siatki. Gospodarze błyskawicznie po przerwie podwyższają prowadzenie. No piłka dość szczęśliwie znalazła się pod nogami Kaniewskiego, który chciał zagrać nieco inaczej. Wpadł w pole karne, uderzył na bramkę Artura Sipa, piłka odbiła się od słupka. No i gospodarze prowadzą dwa do zera, co stawia ich w naprawdę komfortowej sytuacji. Podlesianka szukała bramki kontaktowej. To akcja z pięćdziesiątej siódmej minuty. Niestety wpada w pole karne, przewraca się gracz L G K S-u. Sędzia nie dopatruje się jednak przewinienia, nakazuje grać dalej. W tej samej akcji szczęścia szukał również Łukasz Grzeszczyk. Piłka podana właśnie do niego, Grzeszczyk schodzi na lewą nogę, uderza na bramkę, ale bez najmniejszych problemów wyłapuje to dobrze dysponowane tego dnia Czajor. sześćdziesiąta szósta minuta, Śliwiński. Nowotnik. No całą drużyną atakuje teraz Podlesianka i nadziewa się na kontrę gospodarzy. Olaf Nowak rozpędza się w środkowej strefie boiska. Groźnie zapowiada się ta akcja Stilonu, piłka już w polu karnym, ponownie Nowak, uderzenie. Kibice gospodarze widzieli piłkę w siatce, ale futbolówka trafia w siatkę, ale tą boczną. No i nie ma trzeciej bramki dla Stilonu.
siedemdziesiąta minuta. Śliwiński w pole karne. Wybijają gospodarze, jest jeszcze Marcin Rosiński, ładne uderzenie, ale doskonała interwencja Czajora, który wyrastał tutaj na M V P spotkania Stilonu z Podlesianką. Końcowe fragmenty, osiemdziesiąta czwarta minuta. Powalczył Oleksy, zagrał do Lubaskiego. Alan Lubaski schodzi do środka. Jest Łukasz Grzeszczyk, który w swoim stylu zabiera się z piłką. Grzeszczyk szuka prawej nogi, uderzenie na bramkę. No ale nie było tego dnia sposobu na bramkarza Stilonu. Dobra próba, dobra decyzja. No ale w dalszym ciągu to gospodarze prowadzą dwa do zera. A to już doliczony czas gry drugiej połowy, dośrodkowanie w pole karne. Mateusz Kaczor uprzedza Alana Lubaskiego i podwyższa prowadzenie gospodarzy na trzy do zera. Bolesna lekcja naszej drużyny, która miała sytuację w tym meczu, ale to gospodarze byli zabójczo skuteczni. No i to oni w meczu o sześć punktów wygrywają i odskakują Podlesiance w ligowej tabeli. My skupiamy się już na meczu z Polonią Słubice, bardzo ważnym, no i liczymy na wasze wsparcie.